Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże, niezgłębione przez żaden umysł ludzki, ufam Tobie. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsze Serce Jezusowe, ofiaruję Ci moje zamiary, abyś nimi kierował, moje trudy i prace, żebyś je błogosławił, wszystkie moje uczynki i myśli, żebyś je uświęcił. Niech do Twojego Najświętszego Serca należy wszystko to, czym jestem i co posiadam. Twoja miłość jest całą moją nadzieją i ufnością. Boże, którego miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas ufność w miłosierdzie swoje, byśmy nigdy w największych nawet trudnościach nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z wolą Twoją, która jest samym miłosierdziem. Przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Króla Miłosierdzia, który z Tobą i Duchem Świętym okazuje nam miłosierdzie na wieki wieków. Amen. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen.
Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Ojcze z nieba, zmiłuj się nad nami. Jezu, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże, niezgłębione przez żaden umysł ludzki. Ufam, ufam, ufam Tobie. Ufam, ufam Tobie. Ufam, ufam Tobie. Ufam, ufam Tobie. Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, zmiłuj się nad nami. Trójco Święta, ufam Tobie.